Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raz Marcin Orłowski, a to jest oczywiście raport ze wschodu. Przed nami kolejne analizy, przed nami kolejny opis tego, co dzieje się na froncie, na wschodzie i na południu Ukrainy, a wiemy, że tam dzieje się cały czas bardzo dużo, bo w zasadzie z godziny na godzinę mamy kolejne informacje dotyczące czy to odbijanych miejscowości, czy też kolejnych walk toczony, toczonych przez armię ukraińską i rosyjską. Rozpocznę informacją dosłownie sprzed kilkudziesięciu minut, a mianowicie Biłochoriwka jest oczyszczona i w pełni pod kontrolą ukraińskich wojsk, poinformował na swoim kanale na Telegramie szef Ługańskiej Obwodowej Administracji Wojskowej Sergij Hajdaj. Dodał, że wyzwolenie całego obwodu ługańskiego potrwa. Proces ten będzie znacznie trudniejszy niż w regionie Charkowa, ponieważ nie da się zaskoczyć wroga na tym kierunku. O każdy centymetr ługańskiej ziemi będzie ciężka walka, poinformował Hajdaj. To jest, tak jak mówię, informacja sprzed dosłownie kilkudziesięciu minut, a więc kolejna już potwierdzona miejscowość zbliżająca w zasadzie wojska rosyjskie, między innymi w kierunku czy to Lisiczańska, czy Siewierodoniecka. Te informacje cały czas do nas spływają. Zresztą już takie pierwsze doniesienia o Lisiczańsku się, się pojawiły, ale do tej pory nie zostały w żaden sposób potwierdzone, a o tym, jak wygląda sytuacja, też dowiemy się od generała Waldemara Skrzypczaka, wszystkim dobrze znanego, także nie będę przedstawiał. Człowiek, który w zasadzie od początku wojny we wszystkich mediach analizuje to, co dzieje się na Ukrainie. No i rozpocznijmy takim pytaniem, może trochę, może trochę ogólnym, ale też tłumaczącym, myślę, naszym widzom bardzo wiele kwestii dotyczących tego, jak wygląda ofensywa wojsk ukraińskich, czy też kontrofensywa, zależnie jak to będzie nazywane. No mija już kolejny, kolej, mijają już kolejne dni, mijają w zasadzie już kilkanaście dni, albo wręcz kilkadziesiąt dni tej ofensywy. I tak się zastanawiam, z punktu widzenia wojskowego, czy możemy już zaryzykować stwierdzenie i powiedzieć, co tak naprawdę, co tak naprawdę zadziałało? Czy to, czy to była kwestia wojskowej strategii, jeśli chodzi o ofensywę ukraińską?
Na pewno jest dobrym strategiem, natomiast żeby ta ofensywa mogła być przeprowadzona, to musiał być zaangażowany dużo większy potencjał niż miał Syrski pod sobą. Na pewno go wzmocniono wojskami z innych kierunków i na pewno planowanie tej operacji odbyło się nie na poziomie Syrskiego, czyli dowódcy operacyjnego, a na poziomie strategicznym, czyli musiał Załużny w tym brać udział jego sztab cały, bo przeniesienie wysiłku z jednego kierunku na drugi kierunek to jest przeniesienie wojsk, czyli danie Syrskiemu dużo większego potencjału niż wcześniej miał. Druga rzecz, widać było, że ta operacja jest przygotowana kompleksowo, bo najpierw została, ona została poprzedzona tak zwaną myleniem operacyjnym, czyli wszyscy byli przekonani, że główne uderzenie pójdzie na południe, na przyczółku chersońskim, o czym mówi Zełenski, o czym mówili politycy ukraińscy, o czym mówili również wojskowi ukraińscy, a okazało się, że uderzenie zostało wykonane na północy właśnie przez yy, wojska syrskiego. Sukces wielki, Syrski sobie świetnie poradził, to jest kierunek operacyjny, jeden z trzech głównych kierunków i Syrski, mając do dyspozycji znaczny potencjał wojsk ukraińskich, dobrze wyszkolonych, dobrze wyposażonych, wykonał zadanie.
No ale jak już mówimy o strategii, jak już mówimy o taktyce, no to, to, to czy są jeszcze jakieś inne dodatkowe elementy, które, które już po tych dniach można wymienić, które dały taki jasny sygnał ku temu, że właśnie, właśnie poprzez to, poprzez wykorzystanie tych, a nie innych środków udało się w taki sposób przeprowadzić ofensywę. No głównie mówimy oczywiście o obwodzie, o obwodzie charkowskim, no bo, bo tam ukraińska armia odniosła największe sukcesy. Są jakieś takie elementy, oprócz oczywiście wspomnianej już strategii, taktyki wojskowej?
Oczywiście, moim zdaniem ta wojna, jeżeli przebiega tak, jak przebiega, czyli korzystnie dla Ukraińców, wynika między innymi z tego, że Ukraińcy mają dokładne informacje z rozpoznania, rozpoznania między innymi satelitarnego oraz z rozpoznania, które jest prowadzone przez ludzi, którzy mieszkają na terenach zajętych przez Rosjan. Więc mają kilka źródeł informacji, znają więc wszystko to, co robią Rosjanie, znają ich położenie, to pozwala im planować, prognozować operacje i, i te operacje wygrywać.
No to już mamy pewien, pewien obraz tego na, na dzień dziewiętnastego września, jak, jak sytuacja, jak sytuacja wyglądała do tej pory. No ale myślę, że też można już zaryzykować i też widzowie oczekują tego, żeby doprowadzić do jakiegoś podsumowania. Oczywiście to cały czas trwa i doskonale o tym wiemy, bo rozpocząłem tą, tą rozmowę, rozpocząłem ten, ten program od cytatu mówiącego o odzyskaniu kolejnej, kolejnej miejscowości, ale co już na ten moment możemy powiedzieć o, o ofensywie, jak ona w tym momencie wygląda, jaki, jaki jest obraz tej, tej ukraińskiej ofensywy na, na dwóch kierunkach, które, które cały czas obserwujemy.
Generalnie widać wyraźnie, że armia ukraińska już jest na tyle silna, na tyle dobrze przygotowana i wyposażona w sprzęt Zachodu, że może prowadzić skuteczne działania przeciwko armii rosyjskiej. Te operacje, zarówno chersońska operacja, jak i charkowska, były doskonale przygotowane pod względem wywiadowczym, rozpoznawczym. Wojska we właściwym czasie zgromadziły się tam, gdzie powinny, na kierunkach, gdzie zostały wykonane te uderzenia i te sukcesy są wynikiem sprawnego działania sztabów, które planowały tę operację, jak również sprawnego działania dowódców taktycznych i wojsk, które świetnie walczyły z armią rosyjską. Z kolei armia rosyjska widać wyraźnie, że jest w rozsypce, wycofuje się na niektórych kierunkach popłochu, na niektórych kierunkach próbuje się bronić, ale widać wyraźnie, że armia rosyjska jest w głębokim kryzysie.
No tutaj padło bardzo ważne, bardzo ważne określenie, o które, o które będę, będę dopytywał, a mianowicie określenie tego, że, że ukraińska armia jest, jest w rozsypce. To oczywiście nie jest, nie jest jedyny głos, bo, bo takich już słyszeliśmy kilka, ale no skąd wziął się aż tak ogromny, ogromny problem w Rosyjskiej Federacji? Skąd wziął się ten, ten aż no, wręcz paraliż, tak? Czy, czy rozsypka armii, armii rosyjskiej?
Z tego, że Rosjanie okazało się, a nam się wydawało, że jest inaczej, że Rosjanie są nieprzygotowani do żadnej wojny, nie potrafią się bić, są źle przygotowani, są źle wyszkoleni, armia jest słabo wyposażona, żołnierze rosyjscy są zaniedbani, nie są zmotywowani, brak im ducha bojowego. To jest taka głęboka demoralizacja na tym najniższym poziomie funkcjonowania armii rosyjskiej. Z kolei góra jest zupełnie oderwana od tego, co się dzieje na dole, zarówno ta polityczna, jak i wojskowa góra. I widać wyraźnie, że sobie nie radzą dowódcy rosyjscy, nie radzą sobie politycy rosyjscy z tą sytuacją, która dla nich jest w tej chwili rzeczywiście sytuacją, bym powiedział, katastrofalną.
No już tak na koniec dopytam, bo wiemy doskonale, że to wszystko, co, co dzieje się w wojsku, to są naczynia połączone. Przynajmniej tak wynika z tych głosów, które, które słyszymy od kilku tygodni, w zasadzie od samego początku działań na, na Ukrainie, wojny na Ukrainie. No to jeżeli wiemy, że, że jest ten kryzys w rosyjskiej armii, że, że to wygląda wręcz, wręcz fatalnie, tak przynajmniej jest ten obraz przedstawiany, no to bardzo dużo mówi się o dowództwie ukraińskim jako o tej sile, która, która niesie w tym przypadku ofensywę ukraińską. A jak jest z dowództwem rosyjskim?
Widać wyraźnie, że Szojgu, który stworzył taki, taką bańkę informacyjną wokół Putina ze swoim sztabem, wprowadzał go w błąd i również moim zdaniem jest, jest na tyle nieudolny, że nie potrafi um, kierować dowódcami operacyjnymi, dowódcami armii, armii rosyjskiej. I to powoduje to, że w dowodzeniu jest chaos, bo bardziej tam oczekuje się jakichś rozstrzygnięć, które będą miały jakieś spektakularne znaczenie i wymiar polityczny niż działania wojskowe. Widać wyraźnie, że armia rosyjska, którą przygotował Szojgu do wojny, w ogóle do tej wojny nie była przygotowana. Okazało się do tego jeszcze, że była rozkradziona. Dowódcy byli raczej źle dobierani, zdecydowanie źle dobierani, bo to byli bardziej ściankowi i defiladowi dowódcy niż polowi dowódcy. Stąd te porażki, stąd te klęski, stąd mm, złe dowodzenie, a to przekłada się również na działanie wojsk, które Pewnie by może i chciało dobrze walczyć, ale ono nie potrafi, bo nie dano im szansy, żeby się do tej wojny przygotowali, nie dano im takich narzędzi, którymi mogliby skutecznie walczyć.
Szanowni Państwo, to była opinia generała Waldemara Skrzypczaka, kolejna opinia dotycząca tego, co dzieje się na Ukrainie, opisu sytuacji, a dzieje się naprawdę bardzo dużo, o tym, o czym bardzo często wspominamy, bo w zasadzie z godziny na godzinę dowiadujemy się o kolejnych walkach, o kolejnych miejscowościach odzyskiwanych przez ukraińską armię, także naprawdę zachęcam do tego, żeby być z nami, żeby obserwować to, co dzieje się w wojnie na Ukrainie, a my będziemy cały czas Państwu dostarczać kolejne rozmowy, kolejne analizy, już niedługo też szczegółowa analiza w wykonaniu Adama Gbiorczyka, który przygotowuje na pewno taką specjalną, specjalne zestawienie map, które też unaoczni Państwu, jak ta sytuacja wygląda. Zresztą tak jak za każdym razem, gdy z Adamem Gbiorczykiem rozmawiam. I jeszcze raz przypominam Państwu o tym, aby kliknąć subskrypcję, jeśli chcą być Państwo na bieżąco z naszymi filmami, bo kliknięcie subskrypcji spowoduje, że będą Państwo otrzymywać powiadomienia dotyczące nowych filmów. Jeżeli Państwu ten program się spodobał, to oczywiście zachęcam do aktywności w postaci łapek w górę oraz komentarzy. My te komentarze naprawdę czytamy, staramy się na niektóre z nich odpowiadać. Też odpowiadamy filmami, bo Państwo proponują bardzo często tematy, na które powinniśmy porozmawiać, także staramy się dostosowywać oczywiście do tego, co Państwo chcą na naszej antenie usłyszeć, jakich gości, jakie głosy, jakie tematy. Ostatnio bardzo dużo miejsca poświęciliśmy na propagandę rosyjską, na analizę tego, co dzieje się w rosyjskiej telewizji, więc może Państwo chcą, abyśmy ten temat kontynuowali. Także naprawdę zachęcam do tego, żeby w komentarzach takowe podpowiedzi nam pozostawić. Jeszcze raz dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się nisko. Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.